Dzień dobry.
Chcielibyśmy złożyć na ręce pani wojewody memoriał trzech młodzieżówek partii politycznych.
Spotkaliśmy się tutaj, ponieważ wystosowaliśmy pismo do pani wojewody w, wydaje nam się, bardzo poważnej sprawie, jaką jest liczba przyznawanych miejsc na rezydentury medyczne. Uważamy, że pani wojewoda jako przedstawiciel rządu w terenie powinna pomóc nam podjąć kroki w celu zwiększenia liczby rezydentur na specjalności.
Jak wszyscy doskonale wiemy, kolejki do lekarzy specjalistów są ogromne. Czeka się na wizytę nawet do roku. Podam chociażby takie przykłady. Sam osobiście do okulisty czekałem pół roku na wizytę. Kolega twierdzi, że jego sąsiadka do lekarza czekała 9 miesięcy. Tak więc problem z dostępem do lekarzy specjalistów jest naprawdę ogromny u nas w kraju. Wszyscy mówią, że profilaktyka przede wszystkim, no ale profilaktyki nie można stosować w takim przypadku, gdy wizytę u specjalisty wyznacza nam się na rok później. Dostęp do rezydentur w województwie kujawsko-pomorskim jest dosyć zamknięty. Na rok akademicki 2013-14 przyznano nam 139 miejsc, z czego podział tych miejsc jest bardzo nierównomierny, o czym powie kolega z twojego ruchu.
Właśnie przykładowo na pediatrię z danych, do których dotarliśmy, ilość miejsc na rezydentury na pediatrię na lata, które tutaj kolega podał, jest 37, a przykładowo na...
Ale wiecie Państwo, z czego to wynika? Nie, brakuje pediatrów, nie ma pediatrów na rynku wykształconych.
Tak, ale do czego zmierzam?
No.
Powiedzmy z dzieckiem do lekarza udam się tego samego dnia, na przykład do lekarza dermatologa. Też wczoraj dzwoniłem, żeby zarejestrować córkę i podano nam termin na kwiecień przyszłego roku. Tak samo na przykład na neurochirurgię mamy dwie rezydentury, na neurologię 7 rezydentur, a problem jest taki, że po ukończeniu studiów młodzi lekarze rejestrują się w urzędzie pracy, po prostu nie mają gdzie pracować. Mamy w podstawowej opiece zdrowotnej tylko, czyli w zwykłej przychodni rodzinnej, w której specjaliści tacy nie są potrzebni. Jest to większy problem związany też z oczywiście dużym bezrobociem. Jednak nie rozumiemy sytuacji, w której mamy do dyspozycji wielu specjalistów, którzy są bezrobotni, a my jako pacjenci NFZ-u musimy czekać w kilku, nawet kilkunastomiesięcznych kolejkach, po prostu żeby zapisać się na wizytę. Właśnie jak tutaj koleżanka wspomniała, mamy nadzieję, że pani wojewoda jako przedstawiciel rządu w województwie kujawsko-pomorskim pomoże nam rozwiązać ten problem, ponieważ kto inny może wpłynąć na tę sytuację, jeżeli nie ministerstwo. Tutaj w związku z tym Wspiera nas również Związek NSZZ Solidarność, do którego również zgłaszały się takie osoby. Dostaną Państwo list poparcia, który też otrzymaliśmy. I mamy zamiar w ciągu następnych tygodni i miesięcy zorganizować kilka debat na temat bezrobocia, nie tylko w branży medycznej, ale również w innych branżach, ponieważ jak wiadomo w województwie kujawsko-pomorskim bezrobocie jest bardzo dotkliwym problemem.
Państwo robiliście jakieś szacunki, ilu takich rezydentów by się przydało? Jest 130 paru, a ilu powinno być waszym zdaniem?
Znaczy nad tym się nie zastanawiamy, nad tym się nie zajmowaliśmy. Mamy zamiar przeprowadzić takie symulacje właśnie przy okazji debat, które będziemy organizować.
Ale w tym roku te debaty, czy kiedy?
Podejrzewamy, że już w tym roku pierwsza będzie zorganizowana. Oczywiście zależy od kwestii organizacyjnych.
I to byliby organizatorzy, tak, tych debat tutaj, którzy są podpisani?
Tak.
Wstępnie tak. Aczkolwiek będziemy oczywiście też stosować pisma do innych organizacji w Bydgoszczy. Mamy nadzieję, że również włączą się aktywnie w organizację.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.